Cześć, z tej strony... Czekaj, bo zacina. Cześć, z tej strony Kacper i teraz skończył na moim kanale ze mną dzisiaj Tomek i najazd mamy już.
Elo, u!
Został tylko jeden taki, wiecie, z kuszą. No, nie palisz się, bo w wodzie jesteś. Lecimy! Bo drugi będzie ten byk tutaj, to będzie lekki problem.
Mam? Pięć szmaragdów mam.
Dobra, ja idę do jakiegoś domku. Może idź do kościoła, później mnie tepniesz.
Ja muszę zerwać ziemniaki, bo muszę...
<clears throat> Widzicie, jakie to jest głośne? Nie wierzę. Dobra, ja idę na jak, dach jakiegoś domku i będę stąd strzelał, Tomek.
A ty nie masz kuszy. Bo ty nie miałeś ten.
Mam łuk. Przy łuk mam, gościu.
Jedz te ziemniaki surowe.
Słyszę już tam, byk. Byk jest? Myślę, że jest już.
Nie, w drugim chyba nie ma.
Jest drugi już chyba. Gdzie ty jesteś? Ja nie widzę, jestem na dachu domku.
Muszę bić siekierą kamienną.
A gdzie oni są? Bo słyszę... O, jest! Widzę z sikierą ta... tego, tam. Widzisz? Tam poza rzeką. Nie wiem, czy ja tam do niego trafię. Pol, polas gdzieś. Żelazne buty leżą tam. No to nie moje. Twoje może. Widzę tam z kuszą. Trafiłem jednego.
Mam szmaragdy, siedem szmaragdów.
To będzie strzelał. Tarczę mam! Przecież będę się bronił przed nim. A tamtego?
I jeden chce zabić wieśniaka.
Zabiję jednego. A tą strzałę sobie wezmę już. O, idzie tutaj. O, tu jest za tym domem. <clears throat> Jeszcze nie zginął?
Że jeden.
No, pod dachem tego domu mojego. Tu, widzisz? A jeden jest tutaj z drugiej strony. Już go zabijesz. Zombie topiciel wyszedł w ogóle z wody tam. <clears throat> To jest właśnie jeden z ważniejszych odcinków, wiesz? No bo tu jest najazd, trzeba wygrać.
No.
Jak nie wygramy, to wiesz, co się stanie. Byka, teraz trzeba oszczędzać strzały, ta, trzeba, trzeba...
Kacper, muszę iść do twojego domu.
Chodź tutaj do mnie.
Ale ja nie mam jedzenia. Masz jakieś jedzenie?
<clears throat> Nieucze, nieupieczony schab.
Wezmę może od ciebie dirta i się szybko podbuduję do ciebie.
Chodź szybko do mnie, zamknij drzwi. Chodź szybko do mnie, nie widzę już innych.
Zamknąłem ci dom.
Nie widzę na razie żadnego tutaj. Nie wiem, gdzie oni łażą, nic nie słyszę nawet.
Jesteś na tym domu.
<clears throat> No, tylko zniszczę może. Dobra, już będą iść.
Już będą iść villagerzy. Zniszczę to może. Masz jakieś strzały?
Mam jedenaście.
To daj.
Pół ci tam.
Wszystkie daj, bo ja muszę strzelać.
Ja też chcę strzelać.
A ty masz łuk?
Kuszę. Z przebijający trzy. Jeszcze jedno serce.
A ty mi dajesz chyba wszystkie. A nie, nie dajesz wszystkich. Ja mam jedenaście. Nie widzę i to zobaczymy się po cięciu.
Najpierw tego zombiaka.
<clears throat> Witam po cięciu. Właśnie tutaj już są. Nawet byk tam w wodzie jest, widzicie? Teraz łuku tego.
Ej, mam łopat. Byk do mnie idzie.
Zaraz zabiję ich. I strzały wypadły. Ty z bykiem się bijesz? Ej, słuchajcie, Tomek się z bykiem bije. Zobaczcie, jak mu pójdzie.
Zabił mnie. Jeszcze mi się skończyła w tym czasie siekiera.
Trafia, strzelam go z łuku. Idzie do mnie chyba. No płynie.
Niszczyciel jest bardzo dobry.
Strzelam go.
Bardzo mocny jest.
Zabiję myśliciela z łuku.
Dlatego, że on chyba się osłabił.
Patrz, patrz, on tu był koło zombiego topiciela z trójzębem, nie ma go już. Ej, to my, łatwy był ten byk. Ja myślałem, że on jakiś trudniejszy będzie.
On...
Przecież on był easy. I widzę nawet tutaj już kolejnych złych.
Ile ich jest tu?
Albo nie, nie widzę. Gdzie ty?
Ja idę po swoje rzeczy.
A, idą za tobą dwaj. Teraz strzelam. Jeden się do mnie odwrócił. Nie mogę go trafić.
Może będę go z łopaty, powiem ci. Bił ich. No nie ma żadnej lepszej broni niż łopata.
Teraz zabiję jednego. Co tak ciemno się zrobiło? <clears throat> Zobaczymy się po krótkim cięciu, może kiedy będzie już dzień. Cześć, witam was po cięciu i właśnie tutaj już gramy. <laughs> Jesteśmy. Tu są emeraldy. Wywalę może tutaj jakiś kamień.
Ile jest?
Czekajcie, ale ja... Czekaj, muszę... Może zobaczymy się po krótkim cięciu.
Jestem przywoływacz.
Dobra, witam was po cięciu, idziemy właśnie tego załatwić. Siekierą i to już będzie koniec najazdu. I wygraliśmy najazd. Wygraliśmy!
Masz też to? Jak to się nazywa?
Mam emeralda. Wygraliśmy najazd.
Bohater wioski. To jest na nieskończoność sekund?
Dobra, no to ja już się będę z wami żegnał.
No.
Fajnym akcentem. A więc... Pa, pa!